W poprzednim odcinku opowiadałem Wam, jak poprawnie założyć trawnik, jednak nawet poprawnie założony trawnik z czasem może stracić wygląd, jeśli nie będzie właściwie pielęgnowany. Dlatego tak ważne jest dbanie o jego kondycję. Zabiegi pielęgnacyjne warto rozpocząć już wczesną wiosną. Pierwszą czynnością powinno być usunięcie liści i ewentualnych gałęzi po zimie. Następnie trawnik trzeba skosić i obficie podlać. Kiedy woda wsiąknie, a trawa i wierzchnia warstwa ziemi obeschną, można przystąpić do zabiegów pielęgnacyjnych. Pierwszym z nich jest wertykulacja. Jest to jeden z najważniejszych zabiegów pielęgnacyjnych, który ma na celu usunięcie obumarłych części roślin, tak zwanego filcu. Filc ten bardzo słabo przepuszcza wodę i powietrze oraz zabieg ten na celu ma rozluźnienie zagęszczonej gleby. Gdy występuje problem filcu, woda bowiem słabo wsiąka i długo pozostaje na trawniku. Prowadzi to do rozwoju m.in. chorób grzybowych. Bardzo ważne jest, że zabieg ten wykonujemy dopiero rok lub 2 lata od założenia trawnika, ponieważ polega to na pionowym nacinaniu darni na głębokość od 5 do 20 mm w celu zniszczenia filcu. Głębokość wertykulacji jest uzależniona od wieku trawnika. Im trawnik starszy, tym większa głębokość wertykulacji. Na niewielkiej powierzchni polega ona na dokładnym wygrabieniu darni za pomocą ręcznego wertykulatora. Przy większym areale konieczne będzie użycie wertykulatora elektrycznego lub spalinowego. W ogrodnictwie bardzo ciężko jest podać terminy zabiegów, ponieważ one zależą głównie od pogody. Przyjmuje się, że wertykulację wiosenną należy przeprowadzić w kwietniu. Niektórzy zalecają zabieg powtórzyć jesienią, jednak nie później niż do końca września, aby trawa miała czas na regenerację i przygotowanie się do zimy. Ja uważam, że dobrze przeprowadzona wertykulacja wiosenna w zupełności wystarcza. Proces wertykulacji może na początku spowodować niewielki bałagan, ale na dłuższą metę odmładza on trawnik, ułatwiając docieranie powietrza, wody i mikro i makroelementów do korzeni. Pamiętać jednak należy, że ten usunięty filc należy bardzo dokładnie zgrabić i usunąć z trawnika. Wertykulację powinno się przeprowadzać, kiedy przez około 2 dni nie są zapowiadane opady deszczu. Nie jest jednak zalecane wykonywanie wertykulacji na zbyt suchym trawniku, ponieważ prowadzi to do zbyt dużych uszkodzeń trawy. Pamiętać jednak należy, że wertykulacja nie wpływa bezpośrednio na napowietrzanie trawnika, a jedynie zwalcza czynniki, które ograniczają dostęp do tlenu. Dlatego niezbędny jest kolejny etap pielęgnacji Aeracja, czyli napowietrzanie. Jest to zabieg delikatniejszy, ale wnika znacznie głębiej. Polega na nakłuwaniu trawnika przy pomocy wideł, specjalnych butów z kolcami, wałków z kolcami, aeratorów ręcznych, elektrycznych czy spalinowych. Aby ten proces był skuteczny, należy nakłuwać trawnik na głębokości od 3 do 10 cm. Na 1 metr kwadratowy powinno się wykonać od 120 otworów w przypadkach takich lekkich podłoży do 180 otworów w przypadkach bardzo ciężkich gleb. Odpowiednia ilość powietrza, a jednocześnie tlenu w glebie jest niezwykle istotna, ponieważ to właśnie powietrze umożliwia proces oddychania roślin. Im bardziej użytkowany trawnik, tym nakłucia powinny być głębsze. Podobnie jak w przypadku wertykulacji, niektórzy zalecają jej powtórzenie jesienią. Jednak z mojego doświadczenia wynika, że dobrze przeprowadzony zabieg aeracji wiosną w zupełności wystarczy. Dzięki wertykulacji i aeracji trawa jest pobudzona do wzrostu i zwiększenia się jej masy korzeniowej i jednocześnie ogranicza się ilość chwastów i mchu. Zabiegi te poprawiają wnikanie powietrza, wody i nawozów, dzięki temu trawa szybciej się regeneruje, jest mniej narażona na choroby grzybowe i inne patogeny, a w efekcie tworzy gęstą i zwartą darń i jest tym samym bardziej odporna na deptanie. Ostatnim etapem wiosennej konserwacji trawnika jest jego piaskowanie, które przeprowadza się, by rozluźnić podłoże i zapewnić lepsze warunki wzrostu dla naszej trawy. Piasek powinien być przede wszystkim suchy, może to być piasek rzeczny lub drobny piasek kwarcowy o granulacji od 0,5 do 0,8 mm. Na 100 m2 trawnika stosujemy od 300 do 500 kg piasku, który rozrzuca się ręcznie lub siewnikiem do nawozów, a następnie rozgarnia za pomocą grabi. Piaskowanie nie należy przeprowadzać na podłożu bardzo lekkim, piaszczystym, suchym i na skarpach. I tak przygotowany trawnik po upływie około tygodnia można zacząć nawozić. Ponieważ trawy mają płytki system korzeniowy, bardzo szybko wykorzystują składniki pokarmowe. Jeśli chcemy zatem, by trawnik był zdrowy i piękny, musimy regularnie dostarczać niezbędnych minerałów. Zapotrzebowanie na składniki mineralne zmniejsza się jednak w trakcie sezonu wegetacyjnego. Nawożenie wiosenne powinno dostarczyć roślinom odpowiednią dawkę azotu, który jest niezbędny do budowania zielonej masy. Nawozem ze świetnym składem, który mogę od siebie polecić, jest Florowit Mistrzowski Trawnik. Jest to wygodny mikrogranulat, który najlepiej aplikować za pomocą siewnika, ponieważ istotne jest, aby równomiernie go rozprowadzić. Nawóz powinno się stosować na suchym trawniku zawsze po jego skoszeniu i wygrabieniu. Najlepiej rano lub wieczorem, aby unikać stosowania nawozu podczas silnego nasłonecznienia. Stosować należy 30 g nawozu na 1 m2 trawnika w odstępach 3-tygodniowych od marca do sierpnia. Ponieważ jest to nawóz kompleksowy, daje pewność równomiernego, dostarczenia roślinom niezbędnych składników odżywczych, które wspomagają prawidłowy wzrost i rozwój trawy, poprawiają jej zdrowotność, eliminują mech oraz zapewniają piękny i intensywny zielony kolor. Po każdym nawożeniu nasz trawnik należy obficie podlać. Innym nawozem, który mogę polecić, szczególnie właścicielom zwierząt i rodzicom małych dzieci, jest bionawóz do trawników Bezpieczny Trawnik. To również jest wygodny mikrogranulat, nie zawiera substancji pochodzenia zwierzęcego i jest bezpieczny dla dzieci, zwierząt i pszczół. Trawnik, który nim nawieziemy, może być użytkowany praktycznie od razu po zastosowaniu nawozu. Zaleca się 4 do 6 zabiegów w ciągu sezonu i stosuje się go od marca do września. Kiedy jednak sezon wegetacyjny zbliża się do końca, rośliny zamiast dużej ilości azotu potrzebują większych ilości potasu i fosforu, które wzmacniają system korzeniowy i wspierają mrozoodporność. Właśnie dlatego jesienią powinniśmy stosować nawozy jesienne. Świetnym wyborem tutaj jest Florowit jesienny nawóz do trawników. I jego niska zawartość azotu nie pobudza trawy do intensywnego wzrostu, natomiast przedłuża wegetację i wpływa na ładny wygląd trawnika do późnej jesieni. Wysoka zawartość potasu i żelaza przyczynia się do lepszego przezimowania traw. Pamiętać należy, że jego również należy zastosować na suchej trawie po uprzednim jej skoszeniu i wygrabieniu. Pierwszy raz w drugiej połowie sierpnia oraz powtórnie na przełomie września i października w dawce od 30 do 40 gram na 1 metr kwadratowy. Wszystkie nawozy, które poleciłem, to nawozy kompleksowe, wieloskładnikowe i nawożenie nimi jest zdecydowanie łatwiejsze, bo mają dobrane odpowiednie proporcje potrzebnych składników. I jest to bardzo ważne, ponieważ nadmiar jednego ze składników może przyczynić się do gorszego wchłaniania innego składnika. Należy również pamiętać, że świeżo założony trawnik ma nieco mniejsze potrzeby nawozowe niż trawnik w pełni swojej wegetacji. Zbyt silna dawka nawozu jest natomiast dla roślin zabójcza. Aby trawnik był prawdziwą ozdobą ogrodu, musi być nie tylko regularnie nawożony, ale także podlewany. I wbrew pozorom właściwy sposób podlewania ma niebagatelny wpływ na kondycję murawy. Często pytacie, jak podlewać trawnik, ale nikt tak naprawdę nie da Wam takiego gotowego przepisu, że podlewamy raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu czy trzy razy w tygodniu, ponieważ częstotliwość podlewania jest uzależniona od warunków atmosferycznych. Młode trawniki na glebach lekkich należy podlewać częściej, ale mniejszymi dawkami. Natomiast trawniki starsze i te na glebach cięższych dobrze jest podlewać rzadziej, ale większymi dawkami. Kolejna niezwykle istotna kwestia to regularne koszenie trawnika. Tylko jeśli wykonujemy je poprawnie, stanie się naturalnym sposobem na stworzenie zdrowej i gęstej murawy, bowiem regularne koszenie trawnika do właściwej wysokości wspomaga rozwój jego korzeni. Pomaga także zatrzymać wodę podczas suszy, dzięki czemu trawa nie straci swojego zdrowego, zielonego koloru. Istotne dane to częstotliwość i wysokość koszenia. Podstawowa zasada koszenia to nie ścinać więcej niż 1/3 wysokości źdźbła trawy. Wiele początkujących ogrodników zastanawia się, kiedy kosić trawę po zasianiu. Najlepiej zrobić to, gdy świeżo posadzona trawa osiągnie od 5 do 12 cm. Następnie koszenie najlepiej przeprowadzać co 7 do 10 dni. Trawę, która rośnie w cieniu pod drzewami, kosi się znacznie rzadziej. Koszenie wykonuje się w ciepły, ale nie gorący dzień, najlepiej rano. Bardzo ważną informacją jest, że kosimy wyłącznie suchą trawę. Z mojego doświadczenia wynika, że najlepiej ustawić ostrze kosiarki na około 5 cm i utrzymać stałą wysokość w sezonie wiosenno-letnim. Jedynie miejsca zacienione należy ciąć wyżej o około 1 do 1,5 cm. Dopiero jesienią pod koniec września powinno się podnieść ostrze o 1 do 2 cm, ponieważ wtedy trawa już tak szybko nie odrasta. Trawnik zbyt nisko koszony, szczególnie w miejscu nasłonecznionym, będzie bardzo przesychał, przez co niestety będzie tracił kolor. Z kolei zbyt rzadkie koszenie powoduje słaby wzrost trawy i daje większą szansę rozwoju chwastom. Co bardzo ważne, niezależnie jakiego sprzętu używamy, jest jedna zasada, której bezwzględnie musimy się stosować. Jest to oczywiście ostry nóż koszący. Jeśli nóż nie będzie ostry, zamiast równo ścinać nasze źdźbła, będzie je szarpać, co sprawi, że końcówki trawy będą wysuszone, zżółknięte i nierówne. Ważnym elementem pielęgnacji jest też kontrola pH podłoża. Nawet jeśli odpowiednio przygotujemy podłoże pod wysiew, z czasem odczyn naszej gleby może ulec znacznej zmianie. Prawidłowe pH pozwala uniknąć pracochłonnych zabiegów, jak odchwaszczanie czy usuwanie mchu. Trzeba bowiem wiedzieć, że trawa najlepiej rośnie w przedziale pH od 5,4 do 6,8. Jeśli pH będzie zbyt wysokie, czyli nadmiernie zasadowe, na trawniku pojawią się chwasty. Za to kiedy pH będzie za niskie, czyli nadmiernie kwasowe, na trawniku wyrośnie nam mech. Dlatego łatwiej jest sprawdzić pH i dostosować, niż później zwalczać mech lub chwasty. W sprzedaży znajdziecie niedrogie kwasomierze, które pozwolą Wam dosyć precyzyjnie zbadać pH gleby. Jeśli pH okaże się zbyt niskie, glebę trzeba będzie odkwasić, czyli zwapnować. Idealnie byłoby przeprowadzić wapnowanie późną jesienią lub pod koniec zimy, przed okresem wegetacji. I ja osobiście do tego zabiegu polecam zastosować granulowane wapno nawozowe Florowit. Jeśli pH za to jest zbyt wysokie, można podłoże wymieszać z nawozem zakwaszającym. Choć taka sytuacja zdarza się znacznie rzadziej. No i słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, jak wy pielęgnujecie swoje trawniki, czy ten film wam pomógł, czy macie jakieś inne sposoby na pielęgnację waszego trawnika, czy przy pielęgnacji, jaką przeprowadzacie, popełniliście jakieś błędy, o których chcecie powiedzieć innym, a może macie jakieś sprawdzone sposoby, dzięki którym Inni unikną błędów w przyszłości. Tak czy inaczej, ja bardzo dziękuję Wam za uwagę. Na dziś to tyle i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!